Dzisiaj nie pracujemy jako kasjer, tylko dzisiaj pracujemy jako kucharz, dokładnie. I jesteśmy kucharzem, witam każdego, w ogóle siema, dzień dobry, tutaj jak widzicie bierzemy sobie idealnie tutaj sok do tego, widzowie. To jeszcze może, dawaj to tu bierzemy, yy, zamykamy, yy, okej, mamy tutaj, yy, tutaj, więc podajemy, proszę je, jechać, nowa dostawa. Albo damy komuś do jedzenia, problemu nie ma, dzień dobry, kto chce sobie wziąć? Albo też będziemy chwilę tacy poobsłużymy, dzień dobry, rozmawiaj, szybko obsłużymy. I co mogę podać? Ym... To sta? Okej. No i lecimy dalej, no to bierzemy... Podawaj to, dobra, bierzemy, zamykamy. O, idealnie, idealnie. Co? Jakim cudem? Ale nie, no czekajcie, no to to dodamy, okej. No i dobra. Idziemy. Genialnie, dokładnie. Ach, dobra pizza idzie, widzowie. Co? To niech już niech będzie byle co, niech już będzie okej. No i to dajemy. Genialne, co nie? Pyk. Ale bierzemy sobie jeszcze jedną lemoniadę, żeby nie było. No i ją bierzemy. No. Ona chyba wybuchła, ale okej. Patrzcie, robimy tak. No i też obsłużymy, żeby nie było klienta na szybko. Będziemy dwa w jednym, widzowie, okej. Proszę twoje zamówienie. Proszę. Nie, my jesteśmy kucharzem, tylko tutaj, wiecie, widzowie, robimy dalej yy, pyk, pyk, jakiś, nie wiem, byle co dodajemy, to dodajemy, pyk. Yy, jak to, co, o, dobra, mamy. Zamykamy. No i jeszcze jedną lemoniadę sobie weźmiemy, żeby nie było. Nawet cztery lemoniady sobie weźmiemy. Pyk, yy, pyk i pyk, okej. Dobra, niech idzie.
No i mamy. Patrzcie, jakie dobre. Dobra, może potem pochodzimy, okej. Patrzcie, widzowie, czekajcie, mamy wypłatę w ogóle. O kurde. Czekajcie, dobra, bierzemy kolejne, dodajemy coś fajnego, o, dokładnie, no i bierzemy to do pieca. Y, a, okej. Patrzcie, widzowie, piękne pizza się tutaj smaży. No dawaj mi tą lemoniadę, ona też ma iść, też będzie, będzie na dokładkę. Mmm, ale dobra pizza. No trochę przypalona, ale chyba może być. Dzień dobry, podano do stołu. Mmm, bardzo dobre, też każdy mi przyzna, proszę bardzo. Spalenizna gotowa, wyrzuć. Okej, wywalamy. No i my dajemy tutaj. Jesteśmy szefem w ogóle tej bazy, dzień dobry. Kolejna smażona lemoniada, kolejna, kolejna, dokładnie. Dokładnie, jeszcze sobie weźmiemy jedną. No musi się zawsze tam posmażyć. Czemu by? Nie, no musi być jakaś dobra lemoniada. Yy... Dobra, jedźcie. Czemu ona nie jedzie? Jedź tu. O. A co tam co my zrobimy? Wywalimy. Wywalimy. No i jak widzicie, widzowie, jakoś dobrze mi idzie tutaj jako kucharz. Ale żeby nie było. Co tu robi butelka? Czekajcie, ją też trzeba wywalić. Nie, nie, nie. Ale gdzie ją mogę wywalić? To jest pytanie. No to dobra, patrzcie widzowie, to jest rozwiązanie. Musimy wyjść poza tej pizzerię, no i ją do wody wywalić, okej. Problemu nie ma, jesteśmy jakby, widzowie, kucharzem plus kasjerem, dwa w jednym, tak mogę to nazwać. No to dobra, obsłużymy jeszcze. Yy, no nie no, chcę być kucharzem, ale obsłużyć. Dzień dobry. Witaj. Co bym, co byś chciał? Dobra, jeszcze jednego obsłużymy. No, o. Hmm. Dobra, gadaj tu, gościu. Proszę bardzo, nie ma problemu. No i teraz jesteśmy jakby cały czas kucharzem, ale okej, patrzcie widzowie, jeszcze robimy tutaj. Yy, no i tak, no i idziemy ostatnią pizzę smażyć. No i ja wam już tą pizzą pomału dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba, lajka, dzwonka, a w ogóle można go spalić do piekarnika. Zostawcie suba, lajka, dzwonka i co widzowie, nara, do kolejnego odcineczka.